Opowiem Wam o mojej przygodzie z budowaniem drzewa genealogicznego na portalu MyHeritage. Zjadłem na tym zęby, dotarłem do ściany, z którą obecnie się zmagam, więc znam plusy i minusy tego portalu, więc chętnie się z Wami tym wszystkim podzielę. Zaczęło się od tego, że no, zacząłem się rejestrować, nie wiem, jakiś impuls, żeby spróbować. Wpisałem swoje dane, dane swoich rodziców, dane swoich dziadków, zdaje się. No i wiecie, co się stało? Wyskoczyło zdjęcie mojej babci i portal mnie zapytał, czy to moja babcia. Więc odpowiedziałem, że tak, potwierdziłem to. No i z automatu spasowało mnie z innym drzewem genealogicznym, które już ktoś wykonał, jak się okazało, <laughs> jakaś piąta woda po kisielu, ale ten ktoś dotarł tak daleko, że wpisał tam moich dziadków, moich rodziców, dodał na portal nawet zdjęcie ślubne moich rodziców, co było dla mnie trochę szokiem. No ale w każdym razie po nitce do kłębka później dotarłem kto, co i jak, no i starałem się jeszcze też to drzewo pouzupełniać. Może jeszcze dodam, jak daleko dotarłem. Otóż w moim przypadku to są pra, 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 pradziadkowie. <laughs> Także wydaje mi się, że całkiem daleko. Co warto wiedzieć? Na pewno to, że bez płatnego pakietu niewiele zrobicie. Można skorzystać z promocji, one często są, można też skorzystać z karty podarunkowej i podarować ją nawet sobie. Wtedy jest, <laughs> zdaje się, połowę taniej. Natomiast w wersji darmowej no, nie ma za dużego pola do popisu, no bo główną zaletą portalu jest to, że możecie z automatu połączyć się z innym drzewem i też portal wam wyszukuje waszych krewnych i pyta, czy jesteście spokrewnieni na podstawie tego i tego i tego, więc no jednak trzeba mieć ten pakiet. Druga sprawa to bardzo wygodne usystematyzowanie właśnie wszystkich gałęzi. To jest rozwijalne, łatwo dodawać kolejne osoby, więc no nie wiem, nie wyobrażam sobie, żebym to, co zbudowałem na MyHeritage, miał przepisać na papier, no bo to by było dość karkołomne. Kolejna sprawa, na portalu możecie skorzystać też z, ze spasowania na podstawie waszego D N A. Przesyłacie wymaz z policzka, no i badają D N A i dowiecie się, skąd pochodzicie i ewentualnie dopasuje wam waszych krewnych. U mnie to wyszło raczej lipnie. Jeżeli chodzi o krewnych, nikogo mi nie dopasowało, te podobieństwa były znikome. A jeżeli chodzi o pochodzenie, no to nie dowiedziałem się zbytnio niczego nowego. Mieszanka stąd, zowąd. Ja mam korzenie kresowe, pochodzę z zachodniej Polski, moich pradziadków przesiedlono, także to wszystko było tam zaznaczone, owszem, no ale to były raczej dla mnie oczywistości, także z mojej perspektywy nie było za bardzo warto.
Co bardzo ważne, budowanie drzewa genealogicznego no to świetna okazja do odświeżenia relacji z rodziną, do może poprawienia tych relacji, do odezwania się do kogoś, zadzwonienia, zapytania, też przede wszystkim zaangażowania osób starszych, no bo no ja wiem po sobie, że jeżeli bym zabrał się za to wcześniej i porozmawiał z osobami, które niestety już nie żyją, no to wiedziałbym o wiele więcej i byłoby mi o wiele łatwiej. Na portal możemy dodawać zdjęcia naszych przodków. Dodają je też ludzie, z którymi nas połączyło gałęziami naszych drzew. Także możemy mieć dostęp do zdjęć naszych przodków, których w ogóle nie znaliśmy, w sensie tych zdjęć. Możemy z tego korzystać. Wiadomo, kiedyś fotografia analogowa, no to nie tak łatwo było zrobić odbitki, nie tak łatwo to też przesłać. A tutaj mamy serio całą bazę i w moim przypadku naprawdę pokazywałem rodzinie zdjęcia, o których w ogóle nie mieli pojęcia. Co też ważne, w tych płatnych pakietach możemy skorzystać z funkcji A I, możemy zdjęcia pokolorować i wygląda to naprawdę świetnie i zajmuje parę sekund. Tam jest chyba jakaś ograniczona ilość, no ale w każdym razie mając pakiet premium, warto to zrobić od razu, żeby później nie musieć do tego wracać. Ja właściwie zrobiłem porządek z większością zdjęć, na których mi zależało, no i wyszło to bardzo fajnie. Jest też funkcja ożywiania postaci ze zdjęcia, ale <laughs> no nie polecam. Było to takie trochę creepy. Także to może już sobie odpuśćmy, ale kolorowanie na pewno na plus. Budowanie takiego drzewa pozwala nam dowiedzieć się dużo o sobie i dużo o swojej rodzinie. Też widzę po sobie, że było często tak, że o kimś się mówiło ciocia, wujek, ale właściwie nie wiedzieliśmy, jak byliśmy spokrewnieni, no bo to już się utarło, ale ciężko nawet było dotrzeć, kto był od kogo, ale teraz już wiem i wiedzą też moi bliscy, także ta wiedza nam pozostanie, no i, i też często się do tego wraca, nawet jak się spotyka te osoby i po prostu jesteśmy świadomi swoich korzeni. To też jest dla nas ważne, bo to jest jednak nasze najbliższe, najbliższa nam tożsamość, tak? Ta tożsamość rodzinna i dzięki temu też wiemy więcej o sobie. Im nas będzie więcej, tym też zwiększa się możliwość połączenia naszych drzew genealogicznych, no i znalezienia większej ilości swoich przodków. Także polecanko i do zobaczyska.